Niespokojnie na granicy między Koreami. Padły strzały. We wtorek kilkudziesięciu północno-koreańskich żołnierzy przekroczyło granicę i wkroczyło na terytorium Korei Południowej. Sytuacja ta miała miejsce w strefie zdemilitaryzowanej, będącej jednym z najbardziej strzeżonych obszarów na świecie. Grupa 30 żołnierzy przekroczyła granicę z południem, co natychmiast spotkało się z reakcją. Padły strzały ostrzegawcze, które zmusiły intruzów do wycofania się na teren swojego państwa. To już kolejny taki incydent w ostatnich tygodniach. Pomimo rosnącego w ostatnim czasie napięcia między Koreami określono go jako niegroźny. Grupa wkroczyła jedynie 20 metrów w głąb obcego terytorium. Według dowództwa połączonych szefów sztabów żołnierze z północy przekroczyli granicę bezwiednie, wykonując bliżej nieokreślone prace w strefie zdemilitaryzowanej. Potwierdził to rzecznik Armii Południowej, twierdząc, że incydent wyglądał na przypadkowy. Do podobnego incydentu doszło w niedzielę 9 czerwca. Oba zdarzenia miały miejsce w dwóch różnych miejscach. Południe informuje, że w ostatnim czasie żołnierze z Korei Północnej wykonują wiele prac na granicy, między innymi rozkładają miny lądowe. Wojsko poniosło z tego powodu wiele ofiar, gdyż regularnie dochodzi tam do eksplozji. Korea Południowa uważnie śledzi te działania i monitoruje każdy ruch, który mógłby stwarzać zagrożenie. Poza kilkoma incydentami nie dochodzi tam jednak do poważnych wykroczeń. Południowo-koreańskie wojsko uważnie śledzi działania północno-koreańskiego wojska na linii